Witamy w kolejnym wydaniu ZSKTV. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu Nagrody Perspektywy 2019, Memoriał, Maraton Listów Amnesty International, wykład o używkach, spotkanie z emerytowanymi nauczycielami, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy oraz wywiad z nieetatowymi nauczycielami.
Dnia 10 stycznia w Warszawie odbyła się ceremonia rozdania nagród Perspektywy 2019. Jak co roku udało nam się uzyskać wysoki wynik, szóste miejsce w rankingu techników w Polsce oraz tytuł najlepszego technikum w Wielkopolsce. Gratulujemy wszystkim uczniom, dzięki którym uzyskaliśmy tak wysoki wynik.
Dnia 19 listopada w świetlicy szkolnej odbył się apel dotyczący Haliny Konopackiej. W memoriale upamiętniającym byłą mistrzynię olimpijską w rzucie dyskiem i pchnięciem kulą zostały wyrecytowane wiersze napisane przez samą atletkę. Apel ten cieszył się wielką popularnością w naszej szkole, a wydarzenie zostało zorganizowane przez profesora Andrzeja Kaźmierczaka.
30 listopada w szkolnej świetlicy pod opieką profesor Ilony Starosty odbył się maraton listów. Patronatem w wydarzeniu było Amnesty International. Podczas wydarzenia został pobity rekord napisanych listów, z uwagi na fakt, że po przeliczeniu było ich aż 1636. Uczestników było tak wielu, że poza świetlicą zajęli także stołówkę i sale lekcyjne. Mamy nadzieję, że listy odmienią czyjeś życie.
27 listopada w świetlicy szkolnej miało miejsce spotkanie z doktorem Erykiem Matuszkiewiczem. Nasz gość przedstawił społeczny problem z narkotykami oraz zaprezentował niebezpieczeństwo, które za sobą niosą. Swoim przemówieniem prelegent doprowadził naszych uczniów do refleksji.
Dnia 20 grudnia w świetlicy, przy ulicy Fredry, mieliśmy szansę ugoszczenia emerytowanych nauczycieli. Podczas spotkania zostały zaśpiewane kolędy, do których dołączyli się nasi nauczyciele oraz wręczyliśmy gościom świąteczne kartki zrobione przez naszych uczniów.
Dnia 13 stycznia na sali gimnastycznej przy ulicy Czajczej odbył się turniej siatkówki z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, w którym udział wzięli uczniowie, absolwenci, jak i nauczyciele wszystkich trzech szkół w ZSK. Mecze siatkówki sprawiły, że na sali zapanowała wyjątkowo rodzinna atmosfera. Rozgrywki zakończyły się zwycięstwem uczniów naszej szkoły. Na drugim miejscu uplasowali się absolwenci ZSK, trzecie miejsce zajęli absolwenci gimnazjum, natomiast tabelę zamknęli nauczyciele. Mamy nadzieję, że w następnej edycji atmosfera będzie równie pozytywna.
Tak, podoba mi się, aczkolwiek to taka niespodziewana propozycja ze strony uczniów, ale oczywiście traktuję to jako taki fajny challenge. Lubię wyzwania i po prostu mam okazję się w czymś nowym <laughs> sprawdzić jak najbardziej. Z drugiej strony cieszę się tak naprawdę na to, że uczniowie zwrócili się z tym właśnie do mnie i na pewno postaram się sprostać zadaniu. Studiowałem historię na KUL-u. Zawsze uważałem, że historia jest cool, więc tak to połączyłem. Rada Uczniowska ma swoje plany, które już widziałem. Moją rolą jest pomoc w ich zrealizowaniu, czego oczywiście się z całym zaangażowaniem podejmę. Natomiast bardzo mi się podobają ich plany i pomysły i myślę, że razem stworzymy fajną ekipę, która będzie realizowała wszystkie pomysły i wszystkie zadania.
Skąd? Ponieważ matematyka zawsze mi sprawiała wiele radości, to po pierwsze. Po drugie, ponieważ widzę, jak źle uczniowie się uczą matematyki. Uczą się schematów rozwiązań, a nie uczą się rozumowania. I chciałabym to zmienić, bo w matematyce nie są najważniejsze rachunki, a najważniejszy jest sposób rozumowania, czyli logika. Aproksymacja funkcji pewnymi operatorami w przestrzeniach Höldera. Nie przygotowuję i chciałabym, jeśli będę miała taką możliwość.
Next question? Nie wiem, tak, nie, ale nie do końca, może trochę. Dostałem się też na Politechnikę, ale w końcu poszedłem na matematykę. W sumie to nie znam żadnych, dlatego piszę tylko w pseudokodzie. Kurczę, no. Może nie wiem, C? Taki był? Nie wiem. Lua? Zapraszam na moją stronę. To jest podchwytliwe pytanie i bardzo złośliwe, ponieważ jakakolwiek odpowiedź będzie tutaj zła. Nie wolę żadnego, wszystko jest specyficzne. Lubię uczniów, lubię studentów. No na studiach jest mniej poprawek. No, ale jest fajnie.
To już wszystkie materiały, które dla Was przygotowaliśmy. Życzymy miłego dnia i zapraszamy ponownie.